Na live jest The Last ogólnie tutaj. Gramy sobie w The Last i tutaj będziemy, wiecie. Sorry, że na razie nic nie widzicie, ale popsułem coś. I czekaj, o, lepiej. O, i gramy sobie w The Last, The Last. I przed chwilą sobie zacząłem nową fabułę. Czy nową jakby po prostu nową gierkę. I tak, zaczynamy. Wiecie co? Czekajcie, bo mój pad dostaje padaczki, ten taki mój... To się odpala. Czekajcie, patrzcie, uderzę? No. Tak jakbym umiał uderzyć, by było fajnie. O, mój pad dostaje padaczki. A jak walnę w drzewo, na przykład? O, mój też ta... Mój pad... Czekajcie, nie wiem, mój pad wierci, czekajcie, muszę się wylogować z tego pada, bo... Nie wiem, chłop ma padakę jakąś. Czekajcie. O! Nie wiem, chyba. Nie, jest live. Przepraszam wam za te małe problemy techniczne, ale mój pad miał padakę po prostu. W skrócie. Czemu nie biorę tego lapa? To jest chyba laptop. Czekajcie. Oj. O, nie. Dostałem jakiś dysk w ogóle. Z tego też coś dostanę? Nie. Dobra. Otwieramy dalej. Czekajcie, bo ja nie umiem otwierać, jest taki problem. O! Masne walnięcie. Czekajcie, przejdźmy się gdzieś. Poszukajmy jakiegoś dobrego miejsca na nasz dom. Właśnie trzeba zbierać na pewno tutaj różne te liście. Czekajcie, to są dobre jagódki? Chyba niebieskie. To możemy sobie zjeść. Cyk, cyk, cyk. Teraz zniszczymy tutaj te krzaki. Słuchajcie, potrzebujemy patyków i liści dużo. A to jest tak, tak się zbiera patyki ogólnie w tych czasach tutaj deforestowych. Bo z tego poleci dużo patyków. O właśnie, o tym mówiłem. Hmm, tu mamy stawik jakiś. Gdzie ja w ogóle doszłem? Czy to jest jakiś koniec świata w The Forest? Tam jest ostatnie drzewo? Powiem tak, ja mało grałem w The Forest, ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem. Ale to chmury są takie słabe. Słaba grafika chmur, wam powiem. O, patrzcie, statek. Mogę stąd odpłynąć? Ale czekajcie, bo ja ciekawe, co będzie przy tym drzewie. Jest takie drzewo na skraju. Może jakiś jumpscare czy coś? Chyba. Idziemy. O, mały kamień. Drzewo wygląda tak podejrzanie.
I ta łódka też wygląda podejrzanie. Czemu to jest tyle tych głów tych powieszonych? Przynajmniej, nie wiem, dostajemy z tego te clove. Clove. Cyk. Znaczy, to drzewo wygląda podejrzanie, bardzo podejrzanie. Czy to jest ziemia? Serio? Drzewo wyglądało bardzo podejrzanie. I to zwykłe drzewo, ewidentnie. Oskamowali nas. Dobra, idziemy na tą, na tą dziwną łajbę. Powiem tak, ja w The Foresta nie grałem za dużo, więc ogólnie mało tu ogarniam. Pewnie jacyś profesjonalni gracze The Foresta teraz będą po mnie cisnąć. Ale no. Patrzcie, to są te rozgwiazdy. Można je bić? Można, to chyba nic nie da, no. Wiecie, ja sobie tu przepłynę. Chyba nie umrę. Chyba, powtarzam, chyba. Ale to szybko pasek mi schodzi. Płyń! Płyń! Do brzegu! Nie, nie, nie. Szybciej, o, to jest nice, nice, nice. Chodźmy na tą łajbę. Jeszcze sobie zlutujmy tutaj te i chodźmy na łajbę. Czekajcie, mam w ogóle dużo rzeczy tutaj. Mm, a co to w ogóle jest? Aha, ach, to leciał, tak? Chyba o to chodzi. A na razie zbieramy sobie dalej tutaj walizeczek i te maski. Cyk. Otwieraj się. O, nowe ubranie chyba. Nie. To są dwa klołki. Już mamy dużo medykamentów i to mnie cieszy. Bo medykamenty się przyda. O, baterie! Mamy baterie. Od kiedy w tej grze są baterie? Znaczy, wiecie. Ja w tą grę prawie w ogóle nie grałem, ja nawet nie wiedziałem, że to są jakieś baterie. O, otwarte. Dobra, chodźmy na tą łajbę. Mnie ciekawi, co będzie na łajbie. O, rekiny rozwalone. Co to robią rekiny rozwalone? Mogę się bić? O, ale dostał. Odciąłem mu głowę. Ojej, sorry, rekinet. To było przez przypadek. Zbieramy. Zbieramy. O, laptop! Możemy go... Cyk! Rozwalić sobie. O, dolary dostałem nawet. Cyk. Jeszcze tutaj widzę. Są. Cyk. O, dostaliśmy nawet snaka. Cyk. Dobra, powiem wam tak, lecimy na tą łajbę. Bo ja czekam, co będzie. Jak umrę, nie wiem, z jakiegoś uduszenia się przez wodę czy coś, to no przypał, ale... Ja po prostu ciekawy, co jest na tej łajbie. O, patrzcie, żółw!
Płyniemy ku przygodzie. Na łajbę. Okej. Witaj, łajbo. A, jacht. Coś tam, że jacht. Co to jest? Głowa? Chyba głowa. Jakieś obrazki. O, kartę dostępu to trzeba mieć jakąś. Niestety ja nie mam karty dostępu. Tu nic nie ma? Chyba nie. O, tu możemy spać nawet. Serio? Dobra, zróbmy save'a. <laughs> Czekajcie, mogę tu chyba zasejwować, bo tam nie mogę. Saving game. Znaleźliśmy jakąś łajbę. A na łajbie... O, dolary! <laughs> Znaczy coiny. To już tu nic nie ma, tak? Mam rozumieć? O, jest jednak. O, to jest obrazek tego stworka takiego. Nie, to jest chłop, który chyba tu podróżował po prostu i ogarniał, ale skończył dosyć średnio. Ale jak tu wejść? I co tam jest? Hmm. Można jakoś... Hmm. Powiem tak, coś... Kaseta? Play. A gdzie ją mam dać? Dobra, nie, nie, nie splejujemy tej kasety, bo nie mam gdzie ją dać. Powiem wam, że nie wiem, co tu się stało, ale stało się coś złego. W tym jachcie. Bardzo złego. A możemy sobie to wziąć na przykład? Nie, chyba nie. Dobra, płyniemy. To trzeba mieć jakąś kartę, nie wiem, jak nam się uda znaleźć jakąś kartę kiedyś, to tam pójdziemy. Dobra, płyniemy, wracamy. Już dopływamy. Słuchajcie, stream normalnie działa? Działa, działa. Tylko nikogo nie ma po prostu. Dopłynięte już jest teraz w tej chwili. Patrzcie, grób kogoś tu jest. O, kolejne zdjęcie. To zdjęcie tego jachtu. Czy chodzi o coś z tym jachtem? Hmm. Tu mamy dwa kanistry do pływania. Trzy kasety. To zdjęcie Timiego. O, hmm. No to ciekawe. Dobra. Pójdźmy tędy.
Wydaje mi się, że... Patrzcie, to jest jakiś szlak w ogóle, nie? X D. Pójdźmy szlakiem. No chyba, że to jakaś zasadzka być dla mnie. To jest ich baza tych. Pobiegają to. Um, ja nie chcę. Please don't. Ja nie chcę umierać. To pójdziemy w drugą stronę tej dróżki. A, serio? To tyle? Prawda? O, grzyb. Zjedzmy. Ała, bolało. Ale zawsze grzyby, wiecie o co chodzi. Ja coś tu słyszę. No, ja jestem zaniepokojony. Zaistniałą sytuacją. A tak, musimy sobie gdzieś tutaj chatę zbudować. O, że tutaj, to jest taki ładny teren. No tutaj sobie zbudujmy dom. To jest git. No to lecimy z budową domu. Dajcie mi coś, czym jest dom. Tu są do jedzenia, o tu są domy. Ja bym chciał small cabin. O. Tak wiecie, na początek trzeba od czegoś zacząć. Zróbmy tak. Ile drewna? trzynaście, dobra. To lecimy ze zbieranym drewna. Zbiera, zbierane to drewno. Cyk, cyk. Leci. O, idealnie w nasz punkt docelowy. Bierzemy. Czekajcie, jeszcze coś tutaj dam, żeby nam potem nie zapomnieliśmy tego, to zróbmy sobie jeszcze... O, log to, żeby mogliśmy jeździć po to drewno. Dobra, już dziesięć w to daliśmy, to trzeba będzie trochę więcej dać. A razie lecimy z ścinaniem tych drzew. Cyk. Było po więcej tego. Jezu! Co to jest? Odejdź. Gdzie ty jesteś? To leci do mnie! Tylko z której strony?
Pal gumę! Tu jesteś, widzę cię, śmieciu. Dwóch! Grażyna i Janusz. Palcie gumę, mam ogień. Kurde, pal gumę. Czekajcie, on to skacze. Jedzie do mnie. Oh shit, here we go again. Oh shit, here we go again. Equip! Pal gumę, pal gumę, pal gumę, powiedziałem, pal gumę. Combine, combine! Dobra, podpalę was, śmiecie walone na łeb. Co, boicie się mnie? O, siema, jedna osoba na live, witam cię. Dobra, idę go klepać na łeb. Co, jak się rzuca? O kurde, dajcie mi spokój. Ła! Dobra, Polek, trzeba go dobić. Bo nie... <clears throat> Dobra, dobitet. Jeszcze coś? Za chwilę przeczytam tutaj na czacie. Trzeba to klep, klepę z tymi y, czuksami ogólnie. Cyk, cyk. No nie, właduj to w to. Dobra, masno. Dobra, nie, ja sobie chyba dał... No kurde, patrzcie gumę ode mnie. Typiarze. Czekajcie, czat, ja sobie tutaj dam, że widział wszystko, bo to, to tak to nie da rady w tym The Forestie, to trudne jest. E, o. O, też cię witam, no witam, witam. Okej. Na spokojnie. Odejdźcie, czuksy, ja tu buduję dom. Ja cię, bo leci do mnie. Śmieć walony na łeb. Dobra, odpalam to i cię będę palił na łeb. Chotu. Tak kozaczyłeś, śmieciu. Dobra, pal gumę. Dobra, spali się już. Teraz trzeba... Kurde! Czemu się robi? No pal się! Chyba się spalił. Tak mi się wydaje. Teraz na pewno. Tylko nie wiem, gdzie jest ta Grażyna. Hmm. Mamy co jeszcze jeziorko, możemy sobie o, umyć od razu. To... I ścinać dalej drzewo na dom. No był chwilowy przypał, ale żyje. Możecie zostawić lajka, to będzie mi bardzo miło. Leci! Nice. Ck, ck.
Dobra. A no nie wiem, stary, sobie gram teraz w The Foresta, nie? Okej. Może, wiecie co? Zbudujmy sobie log tego na drzewo. Damy sobie zawsze tutaj. Dobra, i pora teraz już zacząć budować ogrodzenie od tych śmieci, bo no mają na mnie full focusa. Custom wallsy. Teraz custom wallsa stąd do tąd. Ja chcę więcej. Co za muzyka się włączyła? Nie wiem, creepy ta muza. Dobra. Lecimy z kolejnym custom wallsem. Cyk. Teraz tędy na fulla do... Halo, mogę tu budować? Czemu nie mogę? O, cyk. I lecimy z dobudową do tego. Ogólnie będzie dużo drewna zbierane. Czemu tu? No bullying mi za chwilę się noc zacznie, aż nawet nie mogę ścian zbudować. Dobra. Lecimy i teraz, o! Jest, ile w to muszę ładować? Pięć w to. A, to będzie drewno branie. <laughs> Ja idę spać. Obudzę się w środku nocy. A, jeszcze nie mogę. To super, chciałem powiedzieć. Dobra, zróbmy save'a. Póki można, to trzeba zbierać jak najwięcej tego drewna. Dobra, skończę co mam. Dziękuję wam za grę. Do zobaczenia.